One Man Show. No to Adela, jadymy. Psiknąłem się oczywiście Dolce Gabbana, jakby inaczej. Wiecie, jak kogoś nękają, to ja go wspieram. Tak to już mam i nic się tutaj u mnie nie zmieni. Zaczynamy prasówkę. Ja wiem, że tak jak było bombardowanie, to chcieliście prasę, jak jest prasa, to chcecie bombardowanie. Postaram się to łączyć, ale zobaczymy, jak mi wyjdzie. Przegląd sportowy. Teraz zaczęli taką śmieszną sprawę, mianowicie więcej zdjęć na okładce i to jest fajne, bo te zdjęcia i tak mają darmowe, to znaczy nie jest jakaś taka jedna wielka blacha, tylko kilka, kilka wątków. Te wątki oczywiście na razie to się dopiero wprawiają, ale już to wygląda bardziej kolorowo, a skoro gazeta jest kolorowa, musi z tego korzystać. I tak, Robert Lewandowski, weźmiemy ich sprytem, ich, czyli Irlandczyków. Irlandczyków to łatwo wziąć sprytem, najłatwiej głodem by było, bo pamiętacie, tam była kiedyś zaraza ziemniaczana i cała Zielona Wyspa wyjechała do Stanów wtedy, dlatego oni są bogaci. I mówiąc szczerze, mają nas za służących, bo taka jest rzeczywistość. Polacy w Irlandii to nie są kimś ważnym, tylko no, gdzieś domy starców, takie rzeczy. Nieważne. Lewandowski, skończmy już z tematem Błaszczykowskiego. To jest tylko ładny tytuł, bo skończmy już z tematem. Chodzi mu o to, żeby nie pytać o Błaszczykowskiego. W ogóle udać, że facet nie istnieje. Ja to miałem też bardzo często, jak gdzieś mnie wywalali, to taka cisza była. Nie, Pawła nie było, w ogóle nie ma i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy zadowoleni, tam podzielili moje samochody, biurka, czy wpływy, pensje, premie, nagrody, wyjazdy. No wyjazdy to najszybciej dzielili, to wskakiwali od razu po bilety lotnicze. Także to jest takie typowe, typowe chowanie trupa. Ja myślę, że Błaszczykowski jeszcze się od tego odnajdzie. Ale co my tutaj mamy? Ta cała ta rozmówka Tomka Włodarczyka nudna, bo ja kiedyś zawsze mówiłem, Tomku, to do ciebie. Przecież nasze rozmowy między dziennikarzami, ja nie mówię moje z tobą, ty wolisz z kobietami przecież rozmawiać, więc nasze rozmowy między dziennikarzami są całkiem inne. Zupełnie inne są informacje, zupełnie inne wątki, a potem przychodzi co do czego i jest takie wszystko ułożone. Jak zagramy podczas zgrupowania, czy jest fajna atmosfera. <laughs> Ja to nie wiem, czy jest fajna atmosfera. Kiedyś pamiętam, jak napisał jeden kolega w przeglądzie, Czerniak zresztą, do dziś pamiętam, że miska okej. No i to było najlepiej o atmosferze. Miska okej, no i tyle. Natomiast te atmosfery, to wszystko. Dobra rzecz jest taka, że <laughs> Sławek Peszko Kielecki sąd odroczył wyrok, to znaczy, to chodzi o ten wzór debila, Kołka i tam kogoś jeszcze. I on to wziął do siebie. No i tam przyszedł do sądu. Akurat to mi się podoba, bo Przegląd Sportowy ciągnie swój własny temat, który bardzo ładnie został w sobotę pokazany. Ja go również zacytowałem jako wzór dobrego dziennikarstwa, takiego naprawdę fajnego newsa, którym niestety Peszko, no tak tylko mogę powiedzieć, stchórzył, skoro nie chciał udzielać żadnych wyjaśnień dziennikarzom, ani w tym miasteczku, gdzie to się odbywało, w Kielcach, u Scyzoryków, ani w Warszawie, kiedy już przyjechał na zgrupowanie. No wydaje mi się, że tak człowiek, który się boi trzech dziennikarzy, czyli chłopaków w krótkich spodenkach, no to jak on się ma nie przestraszyć Irlandczyków? I tu od razu mówię, taka najgorsza wiadomość z przeglądu, kadra Irlandii. Kadra Irlandii, tak będę, te nazwiska wam nic nie powiedzą, poza tam może Robbie Keanem, chociaż wiem, że jest paru szaleńców, którzy wszystko wiedzą, ale tak tylko powiem, <clears throat> kadra Irlandii i tak polecę klubami. Millwall, Aston Villa, Birmingham City, Sheffield Wednesday, Derby County, Everton, Derby County, Hull City, Sunderland, Reading, Burnley, Stoke City, Bournemouth, Hull City, Aston Villa, Everton, <laughs> kurde, kurde, powiedziałem kurde, a nie kurwa, weźcie mi to ten na plus, bo o kurwie jeszcze dzisiaj będzie trochę. Ale o takiej kurwie, co łba nie urwie. Everton <laughs> mamy, Norwich City, Everton znowu, Wigan Athletic, Everton, <laughs> ja nie, my chyba z Evertonem gramy. Hull City albo Everton and Hull. Hull City znowu, Stoke City, Crystal Palace, Los Angeles Galaxy, Southampton, Ipswich Town, Celtic Glasgow, Stoke City. No więc to na tych 20 zawodników to ani jeden klub nie jest obciachowy, tak muszę powiedzieć, a jeżeli klub nie jest obciachowy, to na pewno obciachowego zawodnika tam nie bierze. Jedyne tylko, co mnie rozśmieszyło, bo mnie strasznie hejtujecie, <laughs> że powiedziałem, że Gerrard był mistrzem Anglii. Mea culpa, wiecie, że nic tak nie zbliża jak błędy w gazecie, czyli tak jak moje błędy. No ja tak tylko zerknąłem, że Gerrard tak, fakt, nie był mistrzem Anglii, ale za to wygrał Puchar Anglii dwa razy, co jest w Anglii ważniejsze niż Mistrzostwo Anglii, taka jest prawda. Wygrał jeszcze Ligę Mistrzów, wygrał <laughs> jeszcze Puchar UEFA, wygrał jeszcze, co on jeszcze wygrał? Zagrał 115 meczy w kadrze i we wszystkich finałach, w których grał, strzelał gole. Jako jedyny piłkarz, to jest takie ładne słówko angielskie na 4 litery, ever. Jedyny piłkarz kiedykolwiek, który tego dokonał, to właśnie Steven Gerrard. To a propos tej nagonki na niego, moja teoria jest taka, że dostał czerwoną, bo dobre zakłady były na czerwoną i tyle. Kiedyś tak dostał Rooney, nie wiem czy pamiętacie, a obstawiał jego tata. Tak to bywa. Dobra, w każdym razie Peszko nam troszeczkę strefił. Lecimy dalej.
Wichniarek to już, mówiąc szczerze, opowiada, że został uniewinniony przez sąd. Bardzo mnie to cieszy. Nic ciekawego. Ray Houghton, naszym piłkarzom brak motywacji, to jest taki Irlandczyk, który grał na mundialu, nawet bardzo fajny, twardy taki gościu, ale ten i mówi, że my mamy świetniejszych zawodników. Mamy świetniejszych, nawet powiedział, że mamy dwóch, trzech, którzy robią różnicę i ja tak się zastanawiam, którzy to są, bo ja, no Lewandowski może robi różnicę, ale jak mu Thomas Miller dogrywa. No Milik może robi różnicę, ale tego trzeciego nie mogę znaleźć. Dobra, Łukasz Garguła dzisiaj przed sądem w sprawie korupcji, może jego kariera się skończyć. No trochę szkoda, bo jak znacie moją teorię, przede wszystkim Blue Velvet pod ręką. Więc tak, jak znacie moją teorię, to jest taka teoria klasyczna dla dobrego wojaka Szwejka, który mawiał tak. Nie ma takiego chłopa, któremu by jaja nie śmierdziały. No więc tak, może się jest własne jaja też czasem powąchać, zobaczycie, że to śmierdzi. No więc powiem wam tylko tyle, że właściwie należałoby albo to, co kiedyś proponował chyba Boniek, albo zrobić jakąś amnestię, albo zrobić jakąś taką, w ogóle nie amnestię, bo amnestia to jak są wyroki, ale jest takie drugie słowo, w tej chwili wyszło mi z łba, tego mojego łba, mianowicie po prostu niewszczynanie postępowań, uznanie, że jest biała kartka i tak dalej, i tak dalej. W polityce tak kiedyś zrobiono, oczywiście potraktujmy to ohydnie, gruba kreska, bo dużo przestępców się w ten sposób wyłgało od odpowiedzialności, ale mimo wszystko wyczyściło to sprawę. I teraz tak, słuchajcie, zła wiadomość na Irlandię, przegląd typów i wyników. Wiecie, że to jest moja ulubiona kolumna w przeglądzie, ponieważ te wyniki nigdy się nie zgadzają. Te typy, <laughs> to znaczy to jest sugestia, żeby typować odwrotnie. No i jest taki typ Irlandia, Polska 2, czyli że my tam wygramy. No więc powiem szczerze, jeżeli jest typ 2, to znaczy, że może powalczymy o remis. Lecimy dalej, nie wiem, co, Karol, coś potrzebujesz? Nie. No, Karol nic nie potrzebuje, bo tak krąży tutaj, ale nie słyszycie go, bo chodzi w skarpetkach. Tak, wiecie, jeszcze ma skarpetki na skarpetki. Dobra, Michalczewski namawia, żeby uciekajcie z Polski do Ameryki albo Niemiec. No, Darku, kochany, mówiąc szczerze, 3 miliony Polaków już to zrobiło, więc chyba już nie potrzebują twoich wskazówek. Dalej, nuda dłużyzna. Zawsze mówię, że te pół numeru o sportach dziwnych, ja wiem, że jest trochę krzywdzę to, ale tak mi się to jakoś słabiej czyta. Dobra, słuchajcie, Izabela Skrybant po operacji serca. Pokażę wam, bo to czasem trzeba pokazać, to ta pani tutaj. Izabela Skrybant Jezu, dobrze, że nie skrobant. Po operacji serca. Teraz mogę uprawiać seks. No ja tak sobie pomyślałem, że wam powiem, bo byście mieli, bo jak ona może, to tak wygląda trochę jak reklama. Może uprawiać seks, to może byście chcieli. Jak ma ktoś z was kumpla, bo ona całe życie występowała w tercecie egzotycznym, to wyobraźcie sobie, ty, kumpel i Izabela Skrybant. I już jest tercet egzotyczny, jak cię mogę. Dobra, tutaj coś, jakiś pedofil, tamtego, żona chce się otruć. Aha, bo mówiłem, że będzie coś o kurwie, która łba nie urwie. No więc tak, radny PO, wiceszef Miejskiej Komisji Oświaty i Wychowania w Poznaniu, Tomasz Dariusz Lipiński napisał na swoim jakimś tam profilu: Legia kurwą jest. Jeden jest mistrz Polski, jedna kurwa w Polsce jest. Mistrzem jest Kolejorz, a tą kurwą Legia jest. No ja muszę <laughs> powiedzieć szczerze, jak spotkam tego Tomasza Dariusza Lipińskiego, ktoś mi powie, że to jest on, no to ma ode mnie w cymbał, bo po prostu ja nie lubię, jak się obraża ludzi, bardziej, że tak powiem, w historii polskiego sportu zasłużonych. I ty, chłopaku drobny, chłopcze, żadna Platforma Obywatelska ci nie pomoże. I nie jest to groźba jakaś żadna, tylko po prostu przekazanie moich odczuć, bo kiedyś, pamiętam, prowadziłem takie programy w Orange na żywo. Na żywo to zawsze jest ryzyko, że ktoś, jakiś cymbał się odezwie. No i no tak samo jak na Facebooku, prawda, czy na tych innych Twitterach. I ktoś zadzwonił i mówi, jaka jest różnica między Legią a Juventusem, że Juventus to jest stara dama, a Legia to stara kurwa. No ja naprawdę nie rozumiem, jak tak można mówić o klubie, który sławili cały czas faceci, bo przecież nie Irena Szewińska. No więc jak <laughs> można używać takich żeńskich przydomków. No generalnie żenada maksymalna i oczywiście tego Tomasza Dariusza Lipińskiego w Poznaniu będą być może wielbić, ale mówiąc szczerze, za Poznań to nie, on raczej nie rusza za daleko, bo się może zgubić. Dobra, potem lecimy sobie tu w polityce nic ciekawego. I jest cały czas szydera z Kuźniara, że Kuźniar przytaniał, wiecie o co chodzi, więc do Kuźniara jeszcze wrócę, ale ksiądz G siedzi z pedofilami, no to ładnie tam musi być, tam chyba kręcą jakiś serial, mi się wydaje, 2 na 1 na przykład, nie? Albo 3 na 2, nie? No ja tylko <laughs> wiem, że czytałem kiedyś książkę gościa, który siedział, to mówił szczerze, że jest coś takiego w tej grypserce, czy jak to tam zwać, że jest taka godzina powstania i tam powiedzmy od 20 do 21 można robić wszystko. Tam klawisze nie przychodzą, no więc tam musi furczeć chyba. Dobra, tutaj to same bzdury, polowanie na mordercę. O, papież dokonał cudu, mianowicie tysiące wiernych widziały to na własne oczy. Już a propos cudów, Papieskich, to dopiero na 11 stronie się to znalazło. Także już te cuda trochę już, że tak powiem, spowszedniały. A chodzi o to, że krew świętego Januarego zamienia się w płynną. Otóż to jak świat światem już 1000 razy to słyszałem, że ten cud wystarczy od określonego dnia w roku pojechać do kościoła w Neapolu i tam rzeczywiście w tym puzderku nagle zaczyna to robić się płynne. Łatwo to wytłumaczyć, jest to związek chemiczny, <laughs> który się w odpowiednim czasie, przy odpowiedniej temperaturze zmienia swoją konsystencję. Ja tylko powiem przykład, kiedyś bardzo się chemią zajmowałem i uwielbiałem ćwiczenia własne oczywiście, które sobie robiłem z fosforem białym. Mianowicie normalnie fosfor biały możecie trzymać w takim słoiczku, tak jak ja mam tutaj to piwo do skropienia rąk. I jest normalnie konsystencji stałej i taki, no, taki biały proszeczek, takie grudki, byle jakie. Natomiast kiedy wyjmiecie to z tego słoiczka i położycie na przykład sąsiadowi na wycieraczce i zadzwonicie do drzwi i sobie spokojnie odejdziecie. No i ten sąsiad <laughs> otwiera drzwi, a tu nagle eksplozja, ponieważ ten fosfor biały w temperaturze pokojowej, czyli takiej koło kilkunastu stopni, się gwałtownie utlenia, ponieważ spalanie się to jest gwałtowne utlenianie. I on się gwałtownie utlenia wychodząc z wody i robi sąsiadowi z wycieraczki robi <laughs> kupkę popiołu, a sąsiada doprowadza do palpitacji. Ja nie namawiam, ja tylko mówię, że jestem przygotowany. Jak jacyś Rosjanie na nas napadną, to ja będę z nimi walczył bombami fosforowymi, bo jestem przeszkolony sam przez siebie. No i oczywiście też dopiero na 11 stronie, ale coś dla tego Bogusława Olszańskiego. Argentyna. Znaleźli kryjówkę Hitlera, a znak zapytania. No i dobra, no słuchajcie, jeszcze Hitler tam gdzieś w Argentynie. Jeszcze za 2 tygodnie się okaże, że on jeszcze był ojcem Lionela Messiego. I tak dalej. Dobra. Monika szykuje się do mycia okien i tak dalej. Bez sensu, bez sensu. Tu, że Kuźniar się skompromitował na cały świat, ja powiem tylko, że wcale się nie skompromitował. Za chwilę do niego jeszcze wrócę. Milik przyjechał. Bardzo fajne informacje w Superaku z kadry. Że noga jeszcze boli. Ja myślę, że go głowa boli, bo on się ciągle tak łapie za głowę. To ja muszę od tego samego łapania, albo przynajmniej ręce by mnie bolały. No w każdym razie <laughs> ciekawe to jest wszystko. Dobry pomysł tu Michała Listkiewicza, żeby na mecz Lech Legia, żeby zrobić taki przedmecz w żeńskim wydaniu. I to rzeczywiście byłoby ciekawe, jakby te warszawianki się z poznaniankami biły. Ja tylko powiem szczerze, poznanianki są ładniejsze i trzeba powiedzieć szczerze, to zasługa targów poznańskich, gdzie te dziewczyny przez ostatnie kilkadziesiąt lat już szybciej niż reszta Polski uczyły się, że trzeba nogi depilować, że trzeba włosy umyć, że trzeba się uczesać, ubrać ładnie i tak dalej, i tak dalej. Więc zawsze do Poznania jak się jedzie, to mówiąc szczerze, Najwyższa klasa. To jest Liga Mistrzów. Dobra, Peszko bije się ze Szczęsnym. Tutaj trochę właśnie wszyscy się na tego Peszkę rzucili, ale Peszko się skrył pod czapką baseballową. Nawet nie będę pokazywał, bo Peszko nawet na zdjęciu wygląda niewyraźnie. A boję się o te, przepraszam. Boję się o tę Irlandię. No i jak to superach zawsze chwaliłem na ten typ. Słuchajcie, padła z wrażenia po golu chłopaka. Tu jest Barry Douglas i jego laska. Ta jego laska nazywa się Debbie Shaw i ma jakąś kolekcję ciuchów. No oczywiście ona najlepiej wyglądałaby bez ciuchów, ale powiedzmy, że rzeczywiście wygląda fajnie. Nie wygląda, żeby to była Szkotka, bo Szkotki są szpetne. Ale możliwe, że to jest Photoshop. W każdym razie rzeczywiście ten Barry ma przerąbane, bo jak wiecie, on tam w tym Poznaniu ma waruneczki, a Kowalski w domu i też ma waruneczki. To oczywiście żarty, pamiętajcie. Wyborcza. Lecimy z Wyborczą. Słuchajcie, sport na pierwszej stronie niesamowite. Ale to Zbigniew Boniek w takiej ładnej, błękitnej scenerii. I tak, mówi tak, Błaszczykowski wróci do kadry. No i to wszystko jest ciekawe, cała ta rozmowa. Oczywiście Zibi to jak zwykle kluczy strasznie, że on nie wpływa na to, nie tamto, siamto, tak jakby go nikt nie znał. No i że mówi, czasy się zmieniły. Czasy się zmieniły, dlatego że kiedyś ostatnie kilka lat dziennikarze powoływali, ustalali, kto ma grać w kadrze, a teraz ustala trener Nawałka. No ja to jak powiem szczerze, jak znam <laughs> świat, to ustala trener Nawałka, ale po konsultacjach z prezesem, dlatego że Zibi zawsze całe życie miał coś takiego do tej trenerki i nie zapomnę jego żartu spontanicznego. Jak kiedyś dyskutujemy, ja mówię: Zibi, ale no z tą trenerką to fatalnie, tych spuściłeś, tych spuściłeś, tych spuściłeś, no żadnych wyników, nie? A on nagle mówi tak, a brązowy medal w Hiszpanii na mundialu to kto zdobył? Co ty myślisz? Piechniczek? No i to kapitalne było, bo rzeczywiście Zibi Łysy, czyli Grzesiek Lato, Władek Żmuda, wszystko tam poustalali. No i co przed Irlandią ułoży Adam Nawałka? Ja muszę powiedzieć, że czego by nie ułożył, to głównie chodzi o bramkarza i o prawego pomocnika i lewego. I lewego. Więc reszta nuda. Patrzymy jeszcze na te ciekawosteczki. Nuda, nuda i dłużyzna. Aha, Kiereś odszedł z GKS-u, z Bełchatowa. Trochę mi go żal faceta, bo trzyma ten Bełchatów już jakieś, nie wiem, 4 lata w Ekstraklasie, bez zawodników właściwie wszędzie ktoś tam odchodzi i tak dalej. A on w tym czasie parę razy wygrał na Legii i jak to się mówi, punkty zdobywał. No a teraz ze 2-3 mecze gorsze i od razu wek. To może być tylko w Polsce. Lecimy do pytanek.
Mamrotka, mamrotka. To teraz uwaga, uwaga, teraz pytania. Teraz wasz głos. Mamrotka. Co tak, Paweł, bronisz tego Kuźniara? Chłopaś w polskojęzycznej telewizji co rano wmawia ludziom, że tylko mała garstka ludzi w Polsce jest fajna, a reszta to buraki. A jak się wybrał za granicę, to jak typowy gównojad latał w majtkach z metką <laughs> przez cały urlop, żeby je potem oddać do sklepu. Tak na marginesie, kiedy nowa książka? No więc tak, zacznę od tego Kuźniara. No, ja, słuchajcie, po świecie jeździłem wiele razy i muszę powiedzieć, że większość z moich kolegów to jeździło a to z suchą kiełbasą, a to z konserwami. Natomiast przecież to całkiem niedawno nie Kuźniar, tylko żona ministra sportu, zdaje się, podpierdoliła, przepraszam za język, ale to było ordynarna kradzież na Florydzie, ciuchy ze sklepu razem z przyszłą żoną obecną tego gwiazdy, jak to jest, jaka to melodia, tak? I tam te nie latały z metkami, Kuźniar przynajmniej metki nie obciął i tego nie robił za złodzieja, tylko one po prostu obcinały te kody, te, które są doczepione, te chipy, które są doczepione do modnych ciuchów i wynosiły to w torbie. Tam sprawę jakoś załagodzono, wiadomo, jak się gdzieś tam po tego położy coś, jakieś argumenty na stole, to się sprawę zawsze wyciszy, biedaka tylko wsadzą za kiełbasę. Natomiast, no i księdza za pedofilię, bo to wiadomo, jak się księdza wsadzi, to się zwalcza Kościół, to jest takie modne w Polsce. Znaczy dla władzy modne, bo dla ludzi jest to przykre. Każdy ksiądz, który jest łajdakiem, jest po prostu obrazą Boga. No i teraz, <laughs> co chcę powiedzieć o tych moich kolegach. Kiedyś czytałem taki fantastyczny poradnik nawet, to daje się tygodnik Polityka. Polaka w delegacji i on był taki sprytny, że potrafił obiad sobie ugotować w pokoju hotelowym, mianowicie ziemniaki <laughs> gotował w zlewie, wodę nalewał, gotował wodę przy pomocy grzałki, następnie gotował w tej ugotowanej wodzie gotował ziemniaki, a kotlet sobie schabowy smażył na odwróconym żelazku, mianowicie żelazko do gniazdka, kotlet na żelazko i tak kotlet usmażony z dwóch stron. I w ten sposób Polak w delegacji miał schabowy z ziemniakami i tam mógł sobie jeszcze ogóreczek jakiś konserwowy ze słoiczka wyciągnąć. Można? Można. W ten sposób dieta, a jak to mawiał kiedyś Andrzej Strejlau mądrze, albo Leszek Jezierski może, przepraszam, a wszystko się kumuluje po powrocie, tak? Bo to dietka dzienna 20 dolców, no to przez miesiąc już było 30 razy 20, 600, tak? Chcielibyście 600, to było 10 pensji, 30 pensji miesięcznych. Nie widziałem takiego, który by nie chciał tego zaoszczędzić. Na marginesie, kiedy nowa książka? Jak wydawnictwo zapłaci mi zaliczkę, ponieważ ja nie robię społecznie. Książka gotowa.
Czekam na zaliczkę. Zaliczka spora, ale wiecie, no muszę mieć na te Dolce Gabbana przecież i na piwo. <clears throat> Jajko. Siema Paweł, jak myślisz, czy UEFA ustawia pary Ligi Mistrzów? Dziwnym trafem najbardziej medialne zespoły jak Real, Barca czy Bayern na siebie przed półfinałem nie trafiają, a pierwsze mecze <laughs> grają zawsze na wyjeździe. No co do tego, co na wyjeździe, to tam jest to ustalone. Kto ma prawo, tam te współczynniki jakieś grają rolę. Kto gra pierwszy wyjazd, a rewanż u siebie, bo to teoretycznie jest taki troszeczkę plusik. Nie powiedziałbym, że handicap, bo handicap to jest utrudnienie, a nie ulepszenie, no ale to słowo w polskim języku źle jest tłumaczone. Nieważne. W każdym razie co do tego, czy ustawiają, to już dawniej jakby w Polsce to tolotek i losowano te kulki, to te kulki były podgrzewane i po prostu jak trzeba było trafić te właściwe, to tam podchodził dzieciaczek, chował łapkę i macał, macał, ciepła, buch, proszę, 16 i tak dalej, i tak dalej. I to funkcjonowało ze 20 lat i nikt nawet nie wiedział, a też cała ta nasza biedota grała w tego totka, skreślała tam daty urodzeń swoich, ciotki, matki, tego i się dziwiła, że grają 30 lat i nic nie mogą wygrać poza jakąś trójką, czwórką. <clears throat> No więc co do tego, czy ustawiają pary, ustawiają na pewno. Jedyne, co mnie irytuje i to, co mnie zresztą zmyliło z Gerrardem, bo tak pomyślałem, że skoro gra w Lidze Mistrzów, no to musiał być mistrzem. Się okazuje, że no niestety głowa coraz bardziej pusta się przepala, zwoje się przepalają, że są takie kraje, gdzie można być z czwartego miejsca w Lidze Mistrzów. No i to jest ten niestety wstyd. Dlatego bardzo mnie to denerwuje, że na 8 zespołów powiedzmy, czyli na 4 pary, na 8 zespołów są 3 hiszpańskie. To co to jest? Liga Hiszpańska? To jest w ogóle jest niepoważne. Śmiechu warta. Teraz jeszcze czytam od wczoraj, że UEFA zwiększyła pulę wygranych tam na 1 300 000 000 euro, czyli ja mówię, dla nas ochłapy po jakimś milioniku, a dla nich po setki milionów. No i potem my się dziwimy, że ktoś przegra. Przy nas okradają w biały dzień. Pomyślcie, że jak nas tak rąbią w piłce nożnej, to co musi być w przemyśle, co musi być w konkretnych biznesach, co musi być w ropie naftowej, co musi być w gazie, co musi być w węglu. W piłce to jest tylko taki, powiedziałbym, afera odpryskowa. No ale mamy tu paru ludzi, którzy dobrze z tego żyją i będą dąć w trąbkę, że ta Liga Mistrzów to jest najwspanialszy twór na świecie i tak dalej, i tak dalej. O, i Tomasz Lis powie, że on ogląda każdy mecz i tak. No i to oczywiście jak Tomasz Lis ogląda, znaczy, że to jest świetne. A ja bym wolał, żeby poszedł na Legię i żeby zobaczył, czy go nie wygwiżdżą. Teraz tak, Pawełeczek na koniec. No dobra, Pawełeczek, ładnie się podpisał Pawełeczek. Ja lubię, jak ktoś do mnie mówi Pawełek w ogóle, a propos.
Jeśli nos szmala mógłby służyć jako peryskop podczas nurkowania, to twój brzuch mógłby jako pęcherz pławny. No więc ja muszę tylko ci powiedzieć, Pawełeczku, że cieszy mnie bardzo, że doceniasz moje porównania. Mianowicie, jakbyś kiedyś poszedł do Biblioteki Narodowej, bo tylko tam można wypożyczyć książki Moldowy, taki węgierski nowelista. No więc ten węgierski nowelista miał tak kapitalne porównania, tak żartobliwe, tak wesołe, że okazywało się, że z takiej banalnej rzeczy jak sport, rozgrywki jakieś węgierskie, nawet, nie wiem, bieg na 10 kilometrów, to mogą być tematem żartów. Tak samo jak oczywiście i mój brzuch może być tematem żartów. Oczywiście dzięki temu brzuchowi jestem niezatapialny. Natomiast co do języka Moldowy będę może czasem propagował, starał się propagować. Nie wiem, czemu nikt tej książki akurat nie wydaje, ale tam było coś takiego, że na przykład tak zacytuję jak z pamięci, że mistrzostwa roku 48 zaczęły się pechowo. Nasz biegacz na 1500 metrów Najder przybiegł do mety półtorej godziny za maratończykami, którzy wystartowali 3 godziny później. Albo na przykład nasz skoczek w dal Dubowski poślizgnął się na progu i osiągnął pierwszy w świecie wynik ujemny, mianowicie wyrżnął łbem 20 centymetrów przed deską. No więc to a propos nosa szmala, że mógłby służyć jako peryskop, mój brzuch jako pęcherz pławny. Bardzo, bardzo chciałbym, żebyśmy my wszyscy umieli się śmiać, żartować, bo tylko to nam, mówiąc szczerze, z tego życia, które jest bardzo, bardzo niespokojne, co z tego, że mamy te parę kawałków chleba, ale nasze życie jest niespokojne, bo szykujemy się na wojnę. Także przynajmniej pamiętajmy, niech nas dobry nastrój, dobry humor podtrzymuje w dobrej formie. A jak dobra forma, to postaram się wcelować w sprzęt Karola. To nie będzie miał już po co do mnie przychodzić.